Hej, siemanko, z tej strony Pies Donat. W dzisiejszym odcinku zagramy sobie w owocki, także oglądajcie do samego końca i, i za chwilę zaczynamy grę. Pokażę wam, o co w tym chodzi dla osób, które nie wiedzą. Także ja już wchodzę. Dobra, ja już, tak, ja już trochę zaczęłam. Mm, nie tu. Ale zacznijmy od nowa. Także lecimy. I patrzcie. Musimy... O! I tu musimy wycelować. I robi nam się coś takiego. Robię tak, żeby to się popchnęło i mamy kolejne winogrono. A największy to jest arbuz i za niego dostajemy jakby gold. Hajs taki. Dobra, tutaj lecimy. Jest dwa jabłka. I powinny się złączyć. Dobra, mamy brzoskwinkę. Dobra. Tutaj tak. Tu tak. Będziemy mieć jabłko. Jakaś... A, nie wiem, co to jest. Brzoskwinka czy co? Dobra, najlepiej by było teraz trafić tu, tutaj, żeby te jabłka się jakoś złączyły. Dobra. Tu lecimy. Dobra. A, i patrzcie, jeżeli tutaj dojdą nasze owoce, to przegrywamy, a tu jest liczba punktów. To tak jak coś. Mam na razie sto siedemdziesiąt. Dobra. A, mamy dużo tych winogron. Tak. Dobra. Pyk, pyk. Dobra, mamy kokos. Także jest dobrze. Tu. Mniejsze to niech tutaj pójdą. Potem, żeby potem miały się jak złączyć. Dobra, tu. Tu. Dobra, mam reklamę. Dobra, jestem. Teraz, nie wiem, tu gdzieś. Tutaj bierzemy winogrono. Dobra, mamy jabłko. Hmm. Kurczaki, po co ja to zablokowałam teraz? Dobra, tak, tak. Mamy brzoskwinkę. Bo dużo nam ta brzoskwinka da.
Dobra, mamy to, teraz tu, tak. Dobra, mamy lichi. Tak, to jest chyba lichi i mamy dziesięć golda. Może spoko. Pyk, jabłko. Tu. Ideolo, kolejne jabłko, brzoskwinka. I tutaj to brakuje normalnie, nie wiem, milimetra. Żeby one się tutaj złączyły, więc jakoś to kiedyś pewnie się odblokuje. Dobra, zobaczymy, czy w dzisiejszym odcinku dojdziemy do mm, arbuza. Jabłko. No lecisz. Dobra, nie doleci chyba. Dobra. Teraz same lecą takie najmniejsze. O, mam kokosa, dobra. Dobra, trochę się tam przesunęło. To w sumie dla nas dobrze. Tu, o tu. Te największe trzeba dawać tam. Tutaj te najmniejsze, a tamte największe. Hmm. Dawać jakieś większe. Tu. Ja mam mnóstwo takich niepotrzebnych. Dobra. Lecimy dalej. Mam nadzieję, że teraz będą jakieś lepsze te owoce. A takie to możemy dawać tu. Aż powoli zaczyna się robić... No jak tu... Dobra, jest. Już myślałam, że się nie złączy. Dobra, powoli zaczyna się robić lipa. Zobaczymy, czy dobijemy chociaż do... Do tysiąca. Do tysiąca... Po co ja tu dodałam? Ale jest Lipson. No, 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 no. Dobra. Dobra. Pyk. Tu. Dobra, tu się złączy. Tu się już nie złączy, ale tu się złączy. Tu. Tu winogrono. Dobra, jeszcze trochę się trzymamy. Nie wiem jak, ale jakoś tak. Dobra, mamy pomarańcze. Dobra, jest na skraju wytrzymałości. To nasza budowla, więc to. Po co?
Po co? Ja nie mogę. Dobra, to jest chyba nasz koniec. Ale spróbuję jeszcze wykierować coś tu. Dobra. Tutaj. No, centymetra, ludzie. <clears throat> Dobra, tutaj. O, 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 dobra. Mamy tyle jabłek. Dobra.